Czas na sto pięćdziesiąty czwarty odcinek serialu La Promesa, Pałac Tajemnic. Manuel, który zawarł rozejm z zazdrosną Jimeną, kolejny raz wyznaje miłość pokojówce Janie. Lope rozmawia z gospodynią o lekcjach Simony i Candeli, z których kucharki nie wynoszą żadnego pożytku. Zapada decyzja o zmianie nauczycieli? Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w sto pięćdziesiątym czwartym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic, La Promesa, Pałac Tajemnic, odcinek sto pięćdziesiąty czwarty w piątek, trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie piętnastej pięć na T V P dwa. Co wydarzy się w sto pięćdziesiątym czwartym odcinku La Promesa, Pałac Tajemnic? Manuel, który zawarł rozejm z zazdrosną Jimeną, kolejny raz wyznaje miłość pokojówce Janie. Lope rozmawia z gospodynią o lekcjach Simony i Candeli, z których kucharki nie wynoszą żadnego pożytku. Zapada decyzja o zmianie nauczycieli. Tym razem ma to być ktoś spoza pałacu. Maria Fernandez stara się odzyskać względy Salwadora, ale chłopak nie reaguje na jej czułości. Jana z Teresą dociekają, kto próbował otruć panią Pie. Markiz postanawia odwiedzić żonę w domu opieki, wbrew zaleceniom lekarzy. Manuel przyjmuje propozycję pracy w zakładach lotniczych, które powstają pod Mediolanem. Godzi się na wyjazd do Włoch, choć nie uzgodnił tego z żoną.